Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Wielkich kwaterach i za siedemdziesiątą czwartą rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej w Europie przywołać pamięć wszystkich rodaków, którzy ofiarą swego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Pochylając głowy w zadumie i skupieniu, uczcimy męstwo, niezłomną, niezłomność i honor żołnierzy, którzy walczyli o honor, godność i wolność narodu polskiego. Niech słowa apelu będą wyrazem naszej pamięci i wdzięczności każdemu żołnierzowi Wojska Polskiego, który przyczynił się do zwycięstwa i oddał życie za wolną i niepodległą ojczyznę. Wzywam żołnierzy polskich ze wszystkich frontów i formacji walczących w czasie drugiej wojny światowej, którzy pragnęli żyć w wolnej ojczyźnie, mówić ojczystą mową, służyć narodowi pod biało-czerwoną flagą. Wzywam bohaterskich obrońców Westerplatte, Helu i Poczty Polskiej w Gdańsku, Wizny, Węgierskiej Górki i Warszawy, Ułanów spod Mokrej i Krojant, żołnierzy z Nadwarty i Bzury oraz obrońców Tomasza Lub- Tomaszowa Lubelskiego i Kocka. Stańcie do apelu! Przywołuję obrońców Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, żołnierzy walczących na strażnicach Korpusu Ochrony Pogranicza, obrońców Grodna, Wilna, Lwowa i Równego oraz bohaterów spod Kobrynia, Szacka, Jabłonia i Wytycznej. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie, dla których wolność ojczyzny i dobre imię Rzeczypospolitej do ostatnich chwil życia było wartością najwyższą. Przywołuję was, żołnierze tułacze, walczący o wolną Polskę pod Narwikiem, Tobrukiem, Monte Cassino, Ankoną, Falais, Archem i Bredą. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wołam was, żołnierze Wojska Polskiego walczący na wschodzie, na Wale Pomorskim i Okołobrze, nad Odrą i Nysą oraz w szturmie Berlina. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Przywołuję walecznych asów przestworzy spod znaku biało-czerwonej szachownicy oraz marynarzy walczących na morzach i oceanach pod banderą z białym orłem. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wołam wojskowych i cywilnych konspirantów, tworzących struktury rządu i parlamentu Polskiego Państwa Podziemnego, bohaterów operacji Burza i heroicznych powstańców warszawskich oraz żołnierzy niezłomnych powojennego podziemia, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu!
Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Granicznej i Straży Więziennej oraz wszystkich obrońców ojczyzny, którzy zostali podstępnie i okrutnie zamordowani przez oprawców N K W D w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Katyniu, Charkowie, Twerze i Kijowie oraz innych miejscach kaźni. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wołam wszystkich rodaków zgładzonych w niemieckich obozach koncentracyjnych, zamordowanych w katowniach gestapo, rozstrzelanych w publicznych egzekucjach i akcjach pacyfikacyjnych oraz wywiezionych na przymusowe roboty do trzeciej Rzeszy. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Przywołuję deportowanych w głąb Związku Sowieckiego, zmarłych w łagrach oraz zamordowanych w obozach i więzieniach, za to, że byli Polakami i nie wyrzekli się swojej ojczyzny. Wzywam wszystkich znanych i nieznanych rodaków, którzy na zawsze spoczęli tam, na nieludzkiej ziemi. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wołam do was, żołnierzy pierwszej, pierwszej Dywizji Piechoty Legionów, dowodzonych przez generała brygady Wincentego Kowalskiego, żołnierzy Armii Krajowej obwodu Mewa Kamień, którzy ofiarnie walczyli o wolną i niepodległą Polskę. Przywołuję wszystkich polskich żołnierzy, którzy, których mogiły rozsiane na różnych frontach drugiej wojny światowej znaczą szlak ku wolności i niepodległości Rzeczypospolitej. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy alianckich, którzy przelewali krew w walce o wolność swoją ojczyzn i innych narodów. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Do was się zwracam, potomni. Nie zapomnijcie naszych bohaterskich rodaków, którzy oddali życie w walce o wolność ojczyzny. Niech ich postacie i czyny, utrwalone w historii narodowej i tradycji oręża polskiego, będą dla nas i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu, wierności i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie dziś. W pełni możemy realizować ich testament zawierający się w haśle: Bóg, honor, ojczyzna. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą.
Abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka. A Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty, obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmaż wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną, Boże mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę Twej dobroci i odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Boże, Ty pragniesz zbawienia ludzi i hojnie udzielasz przebaczenia. Prosimy Cię, abyś za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy i wszystkich świętych dopuścił naszych zmarłych bohaterów, krewnych, przyjaciół i dobroczyńców do udziału w wiecznej szczęśliwości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.
Honorowa. Dowódca kompanii podporucznik Pindera Paweł.
Kompania bacz! Drugi szereg, krok w tył. Marsz! Na pas! Broń! Do salwy! Honorowej! Trzema! Ładuj! Salwo! Pal! Ładuj! Salwo! Pal! Ładuj! Salwo! Pal! Zabezpiecz! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg, krok na wprost. Marsz!
Śmierć milionów istnień ludzkich, kalectwo setek tysięcy ludzi, zniszczenia materialne, ogromny wstrząs moralny. To wszystko druga wojna światowa przyniosła ludzkości. Pokazała mroczną stronę ludzi, zabijanie w przemyślny sposób na masową skalę, poniżenie i pogardę dla człowieka, pogwałcenie jego praw. Ten trwający blisko sześć lat dramat narodów świata zakończył się późnym wieczorem ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Berlinie, gdzie Alfred Jodl w imieniu hitlerowskich Niemiec podpisał akt bezwarunkowej kapitulacji. W tym największym i najkrwawszym w historii świata konflikcie zbrojnym uczestniczyło blisko miliard siedemset milionów ludzi, w tym ponad sto milionów z bronią w ręku. Z, z różnych szacunków wynika, że w drugiej wojnie światowej zginęło nawet osiemdziesiąt milionów ludzi. W samej Polsce druga wojna oznaczała niemiecką okupację, wyniszczenie polskiego społeczeństwa, eksterminację Żydów poprzez ich masowe zgładzanie w niemieckich nazistowskich obozach koncentracyjnych i ogromne, niemożliwe do całkowitego oszacowania straty moralne. Polska w drugiej wojnie światowej straciła blisko sześć milionów swoich obywateli. Straty te Były proporcjonalnie najwyższe na świecie. Polacy walczyli w większości kampanii wojennych i bitew drugiej wojny światowej w zachodniej i południowej Europie, w Afryce Północnej oraz na froncie wschodnim. Koszmar drugiej wojny światowej jest ciągle żywy, nie tylko w pamięci uczestników walk z hitlerowskim okupantem, ale również wśród nas, zgromadzonych na tej uroczystości. Dziś oddajemy hołd żołnierzom, którzy poświęcili swoje życie za wolność, za zwycięstwo idei wolności i życia w pokoju nad zbrodniczym systemem. Bohaterska postawa polskich żołnierzy walczących na wszystkich frontach drugiej wojny światowej zasługuje na najwyższy szacunek i wdzięczność kolejnych pokoleń Polaków. Pamiętamy o tym i pamiętajmy. Pamiętajmy o znanych i bezimiennych żołnierzach Wojska Polskiego, którzy nie złożyli broni, walcząc w obronie wolności i godności honoru i prawa do życia w niepodległym kraju. Oddajmy hołd i cześć wszystkim cywilom, którzy również walczyli z hitlerowskim najeźdźcą, kobietom i mężczyznom, dorosłym i dzieciom, wszystkim walczącym za naszą wolność. Dziękujemy im za odwagę i męstwo, za ofiarę życia złożoną na ołtarzu ojczyzny. Wielki Polak, święty Jan Paweł drugi, powiedział: wojna jest zawsze porażką ludzkości. Niech to przesłanie towarzyszy wszystkim, którzy pełnią jakiekolwiek funkcje publiczne. Niech podejmują oni takie decyzje, które nie doprowadzą do konfliktów, szczególnie do konfliktów zbrojnych. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za obecność na dzisiejszej uroczystości. Dziękuję pocztom sztandarowym, bardzo dziękuję panu posłowi za obecność. Serdecznie dziękuję duchowieństwu, które jest tutaj reprezentowane, jest z nami. W sposób szczególny pozwólcie, że podziękuję przedstawicielom środowiska kombatanckiego. Panie i panowie kombatanci, jesteście taką żywą, żywą e, legendą, żywą historią. Jesteście świadkami tych okrutnych wydarzeń, które miały miejsce przed e, laty. Bardzo dziękujemy za waszą obecność i cieszymy się z tej obecności, z możliwości e, przebywania wspólnie z wami. Bardzo dziękuję przedstawicielom samorządów, instytucji, szkół, Wszystkim służbom mundurowym, młodzieży bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za obecność. Jestem głęboko przekonany, że pamięć o tych trudnych, bardzo tragicznych czasach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć będziemy zachowywać i będziemy się starać czcić bohaterów tamtych czasów.
Powitać. Zdrówko widzę służy. Młodsi gorzej chodzą od pana.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.